Cześć, dzisiaj zapraszam Was na jednodniową wycieczkę rowerową wokół Jeziora Łańskiego. Jeszcze nigdy go nie objeżdżałem w koło, a jest to największe w powiecie olsztyńskim jezioro o największej powierzchni. Zabrałem Was teraz do jednego z moich ulubionych miejsc na wypoczynek, czyli elektrownia wodna przy jeziorze Ustrych. Za elektrownią jeziorko, a tutaj płynie sobie rzeka Łyna przez piękny warmiński las. Także robimy sobie tutaj krótki przystaneczek na kilka łyków wody, na batonika i ruszamy w trasę. My jedziemy w lewo na Łańsk, a ta zielona strzałeczka w prawo to oznaczenie rowerowego szlaku o nazwie Warmińska Łynostrada. Na pewno będziemy ten szlak robić. Pozdrawiam rowerową Warmię. Ładna naklejka. Na tej trasie są właśnie takie miejsca postojowe. To jest drugie, które spotykam. Godzina 10:47, 32 km. Dobrze mi się jedzie.
Teren gminy Stawiguda, a szlak, którym się teraz poruszam, to Gościniec Niborski. No i w końcu mamy widok na jezioro. Tu w tym miejscu płynie Łyna, wpływa do jeziora. I teraz będziemy jechać wzdłuż brzegu przez pewien odcinek. Przykład życia w symbiozie. Sosna z dębem. Ładnie rosną przytulone do siebie. O, tu może być. Zatrzymałem się w tym uroczym miejscu, żeby zaparzyć sobie kawę. I tak jak podejrzewałem, ta alejka prowadzi do nieistniejącej już osady Dzierzgunka chyba, tak? Muszę skorzystać ze ściągi.
Tak, Dzierzgunka. Z tego co czytałem, <clears throat> to ostatni protokół na temat ludności tej osady był w 1903 roku. Liczba mieszkańców wynosiła 15 osób. Miałem w planie zrobić eksplorację tego terenu i oczywiście to zrobimy, tylko najpierw wypiję kawę. Dobra, zostawię tutaj rower na chwilę, nie będę go ciągać ze sobą i trochę się tutaj pokręcę. Cały czas staram się iść śladem tej starej drogi. Tu w tej części jest ona jeszcze wyraźna, dzięki też tym drzewom, które wyznaczają alejkę. Ale tutaj już ślad powoli zanika. Stare mury, fundamenty. Stał tutaj jakiś budynek. Na pewno nie został zburzony i pozostawiony, został rozebrany, bo mamy tutaj tylko same ławy fundamentów. Tak to by leżały jakieś gruzy, cegły, kamienie. A nie ma nic. Jest posprzątane. W niedalekiej okolicy nad jeziorem jest wyznaczony obszar przez Lasy Państwowe do zanocuj w lesie. Może w przyszłym tygodniu spakuję ekwipunek biwakowy na rower i przyjadę na nockę. Chwilkę się jeszcze pokręcę i wracam do roweru i jedziemy dalej. Skończył się szuterek, wróciliśmy z powrotem na asfalt.
No i kółko zatoczone. Jezioro Łańskie objechałem w koło. Już Wam mówię. Łącznie mam 53 km i teraz 18 muszę odjąć, więc wychodzi 35 km, żeby objechać samo jezioro. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Morenowa Warmia, bardzo piękna. Szlaki rowerowe są tutaj bardzo popularne, jest gdzie jeździć. Jeszcze na koniec chciałbym Wam powiedzieć, że nie musicie jechać gdzieś daleko, żeby odwiedzać ładne miejsca. Piękne miejsca na pewno macie wokół własnego kapelusza, więc warto eksplorować teren, który Was otacza. Ja z tego miejsca się z Wami żegnam. Do Olsztyna wracam Łynostradą, mam jakieś 15-18 km do domu. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!